Witam serdecznie. Zapraszam na materiał filmowy dotyczący stosowania produktów Silver. Znajdujemy się w gospodarstwie pana Krzysztofa Zasiewskiego w miejscowości Julianów. Panie Krzysztofie, dziękuję bardzo za zaproszenie, za to, że możemy się spotkać i porozmawiać na temat nowych produktów, nowych dwóch nawozów, które posiadamy w ofercie Agrosimex od tego sezonu, a mianowicie Silver Mix i Silver Phos. Jak zawsze przy okazji nowych produktów dużo pytań, zapytań od sadowników, od producentów, jakie korzyści, jak najwięcej korzyści wydobyć z takich produktów, szczególnie tego typu, jak je stosować w praktyce. I tutaj mamy doskonałą okazję, żeby się właśnie jak najwięcej dowiedzieć od pana Krzysztofa, ponieważ pan Krzysztof stosuje te właśnie nawozy, bo to są nawozy, te produkty od kilku lat już w swoich sadach. Prowadził obserwacje, wdrożenia, doświadczenia, możemy tak to nazwać. I dzięki temu no, możemy troszeczkę skorzystać i podpytać pana Krzysztofa właśnie o zastosowanie nawozów Silver. Powiem tylko, że jesteśmy w kwaterze czereśni, odmiana Sweetheart, więc no, wiemy, że jest odmiana samopłodna, mamy tutaj dobry plon, pomimo <clears throat> niekorzystnych warunków tej wiosny do zawiązania czereśni. Mamy dobry plon, ale to, na co chcemy zwrócić uwagę, to wrażliwość na raka bakteryjnego, która jest bardzo wysoka w przypadku tej odmiany i w ogóle odmian samopłodnych. No tutaj owszem, objawy tego raka też gdzieś znajdują się, bo to jest nieuniknione, ale generalnie no to jest dobry obiekt do tego, żeby właśnie porozmawiać o tych produktach. Panie Krzysztofie, jak to się zaczęło z tymi nawozami i jak to się stało, że Pan zaczął je stosować? Co Pan zaobserwował? No i generalnie co tak naprawdę na czym powinniśmy się skupić przy wyborze tego produktu, przy zastosowaniu produktu Silver, tak żebyśmy osiągnęli jak najwięcej korzyści w naszych sadach. Nie tylko czereśniowych, ale może i innych gatunkach. O to chcę Pana zapytać, żeby Pan troszeczkę się nam tutaj zdradził trochę rąbka tajemnicy na temat tych produktów.
No, <clears throat> witam serdecznie. Bardzo miło gościć no, zaprzyjaźnioną firmę, bo z firmą Agrosimex pracuję bardzo, bardzo długo. Jak jeszcze nawet goliany nie były w planach i współpraca jest owocna. Tutaj jeśli chodzi o preparat Silver, to mam już doświadczenia dziesięcioletnie i powiem szczerze, że to są doświadczenia dobre, dlatego że w pierwszych latach Stosowałem 3-4 razy w sezonie. W ubiegłym 2023 roku to już było około 80 razy w niektórych momentach.
W sumie, przepraszam, że przerwam, w sumie, czyli i Silver Mix, i Silver Phos.
W sumie, tak. Tak, tak.
Srebro koloidalne, które mamy i w jednym, i w drugim, w połączeniu z fosforem, z potasem, to jest Silver Phos, albo Silver Mix w połączeniu z mikroelementami, między innymi miedź, cynk, mangan. I tutaj ten program u Pana jest zbudowany na obu produktach, obu nawozach, ale na przemian, tak?
Tak. Na przemian. <clears throat> Więc preparatem Silver Mix, gdzie jest w składzie miedź, staram się pracować wtedy, kiedy no, jest największe zagrożenie rakiem bakteryjnym i no, niesprzyjające warunki. Natomiast w późniejszym okresie czasu staram się zastępować preparatem Silver Phos.
Phos.
Także w sumie jest to mniej więcej 40% stosuję preparat Silver Mix, a 60% Silver Phos. Na ten moment w tej kwaterze już stosowałem sześciokrotnie preparaty Silver i to było 3 razy Silver Mix i 3 razy Silver Phos.
Kiedy pierwszy zabieg, jeśli Pan pamięta, jaka faza, no jaka faza, nie pytam o datę, ale mniej więcej faza, jaka tu w czereśni, tak?
To generalnie staram się pracować srebrem wtedy, kiedy widzę zielony kolor, czyli zaczynają się pojawiać liście, bo wcześniej to nie bardzo jest sens.
Konkretnie. Okej. A jednocześnie pojawia się zagrożenie wtedy, bo mamy fazę balona, mamy początek kwitnienia i wtedy no tutaj ten nie tylko w czereśniach, ale w innych gatunkach, bo to grusze teraz też dużo, dużo się dzieje wokół grusz i tutaj to zastosowanie silver też na pewno będzie miał, ma i w gruszach, więc ja to tak, jak sadownicy pytają też o miedź aktywną, kiedy rozpocząć stosowanie miedzi aktywnej, no to również no nie za wcześnie, no bo po pierwsze musi trochę być tej tkanki zielonej do tego, żeby to się wchłaniało, a z drugiej strony no to ta faza balona i ten początek kwitnienia to jest ten okres, kiedy ten rak bakteryjny zaczyna wtedy najbardziej zagrażać, tak?
Tak. Tak, wtedy tkanki są odkryte.
Tak jest. Pełnia kwitnienia. Czy Pan stosuje któryś z silverów, czy jest pauza?
Silver Mix, no, Silver Phos, przepraszam, bez miedzi, w pełni kwitnienia bez miedzi.
Mhm. Czyli silver phos, tak.
Tuż przed kwitnieniem stosuję Silver Mix w fazie balona, natomiast w pełni kwitnienia jest Silver Phos.
Okej. I spokojnie jest to bezpieczny, łagodny nawóz, który w tej fazie, pomimo tego, że zawiera fosfor i potas, można zastosować i nie ma żadnych obaw.
To są nawozy produkowane w nanotechnologii, także że nie ma problemu.
Mhm.
No dobrze, no to mamy nawozy, ale tak naprawdę patrzymy bardziej w kierunku ochrony, bo to nas bardzo też interesuje, tak? Odżywienie owszem, mamy tutaj tam szereg korzyści, które wynikają właśnie z tego kompleksu, tak? W którym są zawarte te składniki w nanotechnologii ze srebrem, więc ta jakość, stopień odżywiania roślin jest na wysokim poziomie, co też jest ważne wiosną w kontekście przymrozków, chłodów, zimna, ale też patogenów. No ale tutaj nas bardzo interesuje właśnie ten efekt dodatkowy, jak to teraz mówimy często, produktów nawozowych na patogeny. Czy myśli Pan, że właśnie te nawozy na dobre, one się wpiszą w ten program taki przeciwko bakteriom i grzybom, żeby uzupełnić to portfolio, te produkty, które są i możemy tak to właśnie polecać?
<clears throat> Ja uważam, że skoro ja się skusiłem 10 lat temu i nie przerwałem, a jestem sadownikiem już raczej doświadczonym, czyli obserwuję, skąd wieje wiatr i skąd się biorą nasze dochody. Uważam, że to jest chyba złoty strzał w sytuacji, kiedy ograniczane są kolejne pestycydy i nie ma możliwości pełnej ochrony przed bakteriami, to tutaj preparat na bazie srebra, po pierwsze na powierzchni liścia zabija grzyby, bakterie, po drugie powoduje zwiększenie napowietrzenia, czyli zwiększenie poziomu tlenu w tkankach liściowych i przyspiesza proces fotosyntezy.
Natlenienia. Mhm.
Tutaj proszę, panie Robercie, zobaczyć.
No widać po tych liściach, widać po tych liściach, no ta kondycja jest niesamowita.
To jest 6 zabiegów. Jest to preparat niedrogi i uważam, że godny polecenia.
No tak, jeśli chodzi o bakterie i o presję bakterii, z jednej strony mamy z każdym rokiem coraz większą i obejmuje ona wszystkie właściwie gatunki sadownicze, które uprawiamy, a z drugiej strony no wiadomo, że pod kątem bakterii no jedyne działanie, jakie możemy prowadzić, to zapobiegawcze, profilaktyczne, więc tych produktów jest naprawdę niewiele. Owszem, mamy coś w ofercie i to naprawdę też się dobrze sprawdza, ale myślę, że tutaj Silver będzie bardzo dobrym uzupełnieniem, bo szczególnie w gruszach teraz sadownicy pytają, no dobrze, już ten taki najcięższy program, najbardziej intensywny zakończyłem, kwitnienie się zakończyło, czy jeszcze powinienem jeszcze prowadzić ochronę? No uważam, że tak, no, jeszcze w tej fazie jeszcze te 2-3 zabiegi powinny być wykonane, ale dobrze właśnie teraz tą rotację wprowadzić i sięgnąć po tego typu produkty nawozowe, łagodne, ale które będą no, przedłużały tą ochronę zapobiegawczą. Co Pan na to?
Jestem za. Czyli uważam, że stosowanie W ciągu sezonu powinno być cykliczne, dlatego że preparat Silver, on dłużej niż 10 dni się nie utrzymuje na powierzchni liścia.
Mhm. Czyli uzupełniamy.
Uzupełniamy, dlatego no, zwracając uwagę na ekonomię, jest preparatem niedrogim. Praktycznie ze wszystkim się miesza. Nie ma przeciwwskazań.
Co z zabiegami pozbiorczymi? Bo mamy tak, mamy grusze, którym zagraża pseudomonas, rak bakteryjny. Mamy czereśnie, które wiadomo, że też po zbiorach trzeba jeszcze traktować. Mamy olbrzymie obszary gali,
O tak.
która też wymaga specjalnej troski. Czy sądzi Pan, że tutaj silvery też będą miały to zastosowanie w tych zabiegach pozbiorczych?
Absolutnie tak, dlatego że no te wszystkie rany po opadaniu liści i po zdjęciu owoców, jeśli one będą wysterylizowane srebrem, jest o wiele lepszy efekt. No ja w zeszłym roku w niektórych kwaterach dziesięciokrotnie stosowałem preparat Silver. Z bardzo dobrym, tak, w całym sezonie.
W całym sezonie w sumie. I te wiosenne, i te pozbiorcze.
Czyli to jest jakby 10 razy 10 to jest 100 dni.
Mhm. No to dość długa ochrona, długofalowa.
Zapraszam po zbiorach. To będzie widać, jak długo liście będą zielone. Nie będzie chorób i grzybowych, i bakteryjnych.
Potwierdzam, rok temu tu pan Krzysztof mnie zaprosił i byłem po zbiorach, więc faktycznie ta kondycja była rewelacyjna i bardzo długo te liście były zdrowe i się utrzymywały w bardzo dobrej kondycji. Panie Krzysztofie, dziękuję bardzo za czas, który Pan poświęcił tu dla nas, za to, że Pan się podzielił tymi swoimi obserwacjami, spostrzeżeniami. Jak każdy nowy produkt, myślę, że to troszeczkę czasu jeszcze potrwa, żeby też sadownicy wypraktykowali w takim sensie, żeby jakby wmontowali w ten swój program w poszczególnych gatunkach silvery.
No tak.
No i będziemy dalej obserwowali, myślę, że może rozwijali też te zalecenia, tak, żeby faktycznie wydobyć jak najwięcej korzyści z tych produktów nawozowych, które tak naprawdę no tutaj dają nam olbrzymie wsparcie w ochronie, tak? No bo no nie oszukujmy się, ale no, to nas interesuje, tak? To nas bardzo interesuje i szukamy tych rozwiązań, które będą skuteczne, a tutaj ta skuteczność jest naprawdę wysoka.
I chciałbym jeszcze tylko dodać, bo rozmawialiśmy o fazie ochrony przed zbiorami i po zbiorach. Natomiast idealnie się to wpisuje ochrona preparatami Silver w trakcie zbiorów, dlatego że ogranicza
Nawet.
Pleśnie, grzyby, czereśnie nie gniją i dosyć długo są w idealnej kondycji.
Mhm. Czyli w takiej przerwie w okresie pomiędzy pierwszym a drugim zbiorem, a jeśli będzie wilgotna pogoda, dość wysoka wilgotność, to też, tak.
Tak. I co jest ważne, nie pozostawiają pozostałości.
No tak, bo o to często sadownicy pytają, nie? Czy tam...
Tak, tu nie ma pozostałości, czyli możemy opryskać i spokojnie do sieci odstawić, nic nie znajdą.
Mhm. Nic tam dodatkowego, niepożądanego się nie znajdzie.
Nie, nie. Także tutaj serdecznie zachęcam do używania tych preparatów i zapraszam po zbiorach, żeby ocenić kondycję liści przed opadaniem.
Dziękuję bardzo za opinię, za podzielenie się tymi doświadczeniami, spostrzeżeniami. No i życzę dobrych zbiorów, plonów, dobrego sezonu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Krzysiu.
Dziękuję. Dziękuję.